Podjąłem pracę 1 czerwca 1994 roku, więc minęło dokładnie 30 lat i teraz już wszedłem w 31 rok pracy w tej zacnej firmie.
No, ja jestem świeżym nabytkiem Heidelberga. Podjąłem pracę już lekko ponad 3 miesiące temu, także okres próbny mam właśnie za sobą.
Kawa czarna.
Kawa czarna.
Piłka nożna.
Piłka nożna.
Morze. Zdecydowanie morze.
Preferuję góry.
Sport zespołowy.
Sport zespołowy.
Wycieczki po Polsce.
Po Polsce i po świecie. Jak mam chwilę wolnego czasu, to lubię wsiąść na moje enduro, żeby sobie pojeździć troszeczkę po lesie, troszeczkę w offroadzie. To jest fajny czas do spędzania wolnej chwili. Tym bardziej, że jak zakładam kask, to gdzieś wszystkie myśli uciekają, chowają się i widzę tylko drogę przed sobą. I to jest taka moja najfajniejsza forma spędzania wolnego czasu. A pamiętam, że też rozmawialiśmy, Janusz, że tobie by się coś takiego może na emeryturze też spodobało, może nie w offroadzie, może nie w terenie, ale
Tak, to faktycznie jest coś takiego, że od pewnego czasu, od czasu do czasu wyciągam rower, ale jak Ciebie poznałem i opowiadałeś o tej jeździe motocyklem, to coś ruszyło się we mnie, że być może, a myślę o tym coraz poważniej, właśnie już na emeryturze kupię sobie coś, ale wolnego i będę oczywiście robił to spokojnie, pojeździć na motocyklu. To jest fajne wyzwanie.
w moim wolnym czasie, można powiedzieć tak naprawdę, jak tylko wracam z pracy, przede wszystkim spędzam czas z moimi dzieciakami. Jestem tatą 7-letniego synka i 3-letniej córeczki. No, staram się być zaangażowanym tatą jak najbardziej. Nie ma tutaj u nas rozdziału na mamę i tatę w spędzaniu czasu, robimy wszystko razem. No i z tego, co mi, Janusz, opowiadałeś, to wiem, że u Ciebie jest podobna sytuacja, tyle że nie z dzieciakami, tylko z wnukami.
Tak, to prawda. Mam troje wnuków, mam dwie dziewczynki, Natalkę, Amelkę i chłopczyka Jasia. I no, uwielbiam przebywać ze swoimi wnukami. I to jest coś w takim rodzaju, że jak moje córki były małe, to chyba mogły mi poświęcić więcej czasu. I teraz doceniam to, że mogę zrobić coś więcej, przebywając z wnukami.
Moje odkrycie to, znaczy odkrycie, no na pewno nic nie odkryłem, ale Toskania, o której dużo się już wcześniej naczytałem, a udało się ją w końcu zwiedzić i jakby pokrywało się w 100% z tym, gdzie gdzieś tam widziałem na zdjęciach, w opisach, a na żywo wiadomo, że jeszcze lepiej.
Po studiach ekonomicznych na Uniwersytecie Warszawskim trafiłem do Metalexportu. Uznałem, że należy szukać dla siebie innego miejsca pracy. Zgłosiłem się na ogłoszenie spowodowane przez firmę Berthold i Stempel na prezesa firmy. I akurat doszło do takiego spotkania tutaj w Warszawie. Na tym spotkaniu byli właściciele z Austrii. No i po kilku minutach stwierdzili, panie, pan dla prezesa to się kompletnie nie nadajesz, ale jak pan by zaszczycił nas jako sprzedawca, od razu jesteśmy gotowi pana przyjąć. No i podjąłem to wyzwanie, bardzo byłem zadowolony, że tak mnie odebrano i zacząłem pracę po prostu w firmie Berthold i Stempel, to jest Heidelberg Polska.
Do Heidelberga trafiłem tak naprawdę po krótkiej przygodzie wcześniej w branży poligraficznej. Były to troszeczkę inne maszyny, w każdym razie bywając w zakładach, w drukarniach, w zakładach drukujących, produkujących przeróżne rzeczy związane z poligrafią. Nazwa Heidelberg nieraz mi się przewinęła, widziałem kilka maszyn, co sprawiło, że przy poszukiwaniu pracy po prostu <laughs> jak zobaczyłem ogłoszenie Heidelberga, to zwróciłem mocniej na nie uwagę niż na jakiekolwiek inne. Później to już poszło dalej.
Tak, za chwilę przechodzę na emeryturę i bardzo się cieszę, że spotkałem po prostu w czasie jeszcze pracy tak fajnego kolegę, Bartka, który przejmuje po mnie obowiązki i jestem przekonany, że znakomicie sobie poradzi, a wręcz po prostu poprawi i poprzeczkę podniesie znacznie wyżej. Bardzo go cenię za to, że jest cierpliwy, jest bardzo sumienny, pracowity i to jest gwarancją po prostu i dla mnie, i dla firmy, że to jest wspaniały nabytek, autentycznie.
Na przykładzie moim i Janusza powiedziałbym, że tu może nie chodzi bardziej do końca o różnicę pokoleń, co o różnicę charakterów, bo myślę, że będąc z tego samego pokolenia można się poróżnić pod względem charakterów, a można się super dogadywać, tak jak my, gdzie mógłbym być synem Janusza i dogadujemy się po prostu jak kumple, więc moim zdaniem to jest troszeczkę wymówka ta <laughs> różnica pokoleń.
No, według mnie jest bardzo fajny zespół, konkretnie nasz dział sprzedaży, to są w zasadzie takie trzy pokolenia, bo ja reprezentuję jako już taki już nielicznych ostatniego Pierwszego poboru ludzi są koledzy, którzy ode mnie są młodsi o 20 lat, ale są koledzy, którzy są młodsi ode mnie o ponad 30 lat.
Ja obserwuję, że jest tutaj nawet narzucony, zaplanowany, bardzo fajna sukcesja. Widać, że te starsze osoby, które wiedzą, że za chwilę będą opuszczały szeregi Heidelberga, dokładają zdecydowanie starań, żeby to młodsze pokolenie ciągnęło dalej ten wózek, który fajnie rozpędzili przez wiele, wiele lat pracy tutaj. Ja lubię bardzo czerpać od ludzi z dużym doświadczeniem. Lubię wysłuchiwać te historie, których oni doświadczyli, te przypadki, które oni przerobili i staram się z tego wyciągać wnioski dla siebie. Myślę, że to jest takie najbardziej wartościowe, co ja mogę i co moje pokolenie może skorzystać wśród pracowników ze starszego pokolenia.
Stanowimy tutaj bardzo fajny kolektyw jako załoga. Wcześniej było to 30 osób, no, w pierwszym etapie może kilkanaście, potem 30, 60, firma się rozrasta. Panują tutaj bardzo, bardzo fajne takie koleżeńskie układy, że nawzajem się wspieramy, nawzajem sobie doradzamy. Mam tą pewność, że nie zostanę sam, tylko mam się do kogoś zwrócić o pomoc, o doradztwo.
No ja będąc wewnątrz Heidelberga, współpracę jakby z kolegami, z pozostałymi działami, z racji tego, że jestem tutaj od niedawna, oceniam na pewno bardzo mocno na tle moich poprzednich doświadczeń i tutaj było moje dosyć mocne zaskoczenie ze względu na to, że nie muszę w każdym temacie robić każdej najdrobniejszej rzeczy, tylko mam kolegów, mam inne zespoły, do których mogę się zwrócić albo po pomoc w przygotowaniu danego zagadnienia, albo po prostu oddelegować dane zadanie. Nie muszę po prostu studiować wszystkich rzeczy dookoła. Heidelberg to może nie jednym słowem, ale dodana wartość.
Punktualność.
Bardzo duża solidność.
Heidelberg to gwarancja solidności i jakości.
Lider branży i z mojej perspektywy, i z perspektywy klientów, z którymi rozmawiamy, Heidelberg nie ma sobie równych.